Siemanko, witajcie na kolejnym dniu Halloweeka. Dzisiaj trochę inaczej, bo jestem u siebie w domu, bo będziemy robić dynię. Tak, wiem, że już dynia była w zeszłym roku, ale myślę, że pomysłów na dynię nigdy nie za wiele, a ten dostałam od kogoś z Was, już nie pamiętam, czy od Basi, czy od Kasi, ktoś mi podesłał. Dzisiaj jestem reniferem, mam z tyłu taki ogon w ogóle, w fioletowych barwach. Słuchajcie, mam tutaj Hanię jako operatorkę, będzie mnie nakręcała, nagrywała, ale pokażę Wam, a może potem Wam pokażę. I pokażę Wam na razie, co robimy. Na razie mamy wielką dynię. I teraz jedyne, co zrobię, to dam Hani, żeby już nagrywała, ja będę Wam mówiła. Jeszcze jedno rzecz Wam powiem. Ja widziałam tą inspirację na małej dyńce, ale trochę się bałam robić to w małej dyńce, bo wiecie, małą dynkę można zepsuć, dużą dynię można bardziej zepsuć. Ale w końcu w środku, generalnie w środku mam taki element, który musi mieć dość dużo miejsca i jedyne, czego żałuję, to już nie mamy czubka. Nie zwróciłam na to uwagi, że on nie ma tego czubka, ale mam nadzieję, że tak będzie fajnie, także oddaję Hance telefon. Najpierw najważniejsze jest to, żeby wyciąć górę i tnijcie pod kątem, żeby później móc położyć tą górę z powrotem, bo jak wytniecie dokładnie tak, to ona Wam będzie potem wpadać, więc nacinam. O kurde, jaka ta jest twarda. Ja coś czuję, to będzie po prostu, to będzie... Ej, a może bym zrobiła to tym? Co myślisz, jakbym takim ponakuwała? To będzie takie?
No.
Myślisz, że to by tak wyszło?
Myślę, że nie wiem, bo to jest chyba za twarde na ten.
Może to jest troszkę za duże. Nie, ja tak nie wiem tego wycelować nawet w to. Dobra, nie będę się wymyślać, bo próbuję tylko znaleźć jakiś taki nóż, którym się nie zabije, a którym będę mogła bardziej operować. Kurde, boję się zaraz sobie ten. Dobra, ja tutaj tak nakuwam.
Ja nie wiem chyba, czy będziesz mogła na YouTubie noże tego. Noże pokazywać.
A ja tu nie mam noża. Uważajmy, że to nie jest nóż. Słuchajcie, to nie jest takie łatwe, bo te dynie duże, one są po prostu, wiecie, duże i grube, nie? Ale
Może po prostu nagram cię, już skończysz to robić, co?
tak, zaraz nagramy jeszcze raz. Jak wyciągamy to, to jest tak generalnie przyczepione, więc to troszkę trzeba się namęczyć, ale Wam pokażę. Tutaj w ogóle, wiecie, odcinamy ten cały tutaj, tę całą dupę. Wow, ale ma intensywny zapach. Odcinamy tą dupkę. W sumie jak najwięcej później odetniemy, ale pokażę, jak ona w środku wygląda. <laughs> Kurde, jak w horrorze ten. Jak się nazywa ten horror, co my oglądamy? Jak się nazywa ten horror, co my oglądamy?
Uuu.
Ten, co teraz będzie kolejna część. No te dwa światy, to taki właśnie taki spadający krwiste te, co ona.
Krew jej z nosa leci.
Stranger Things.
No, to mi się skojarzyło z Stranger Things, jak zobaczyłam w środku.
<laughs> To śmiesznie zrobiłaś.
<laughs> Dobra, słuchajcie, teraz będzie chwila znowu dla mnie, bo ja będę teraz tutaj czyścić tą dynię. I powiem Wam tak, dla osób, które nie robią, to taka dodatkowa informacja. Starajcie się jak najbardziej wyczyścić. Im mniej będzie miała tych, w środku tych badziewi, tym lepiej, bo potem to często później znaczy pleśnieje i tak dalej, więc im lepiej ona jest wyczyszczona, tym lepiej. Także ja teraz będę się bawiła.
A tym bardziej, że to potem można i tak użyć do czegoś do jedzenia. Chyba.
No tak. Najgorzej jest właśnie wyciągnąć te szumowiny, tak zwane, bo one są takie...
Chyba. I don't know.
Pokażę Wam, jak to wygląda. Może zdejmę zegarek.
Mhm.
Może pierścionki też zdejmę. To jest super zabawa. <laughs> A grzebanie w tym jest ohydne. Jakby się komuś we flakach grzebało.
Fu. Ue. Fu, fu, fu.
To można wysuszyć i zjeść, bo to są pestki dyni, które są generalnie dobre, nie? No ale słuchajcie, teraz dajcie nam na chwilę trochę czasu. Zobaczcie, jak to wygląda, jak ona tu poprzyczepiane ma po bokach te wszystkie te, nie?
Mhm.
Przedziwne to jest. Hanka ma minę, jakby miała gówno pod nosem.
<laughs> Bo mam.
<laughs> Dobra, na razie się rozłączamy i wyczyścimy ją i połączymy się znowu. Słuchajcie, powiem Wam, że w niej jest tyle tych pestek, że ja te pestki na bank wymyję i wysuszę, bo to jest po prostu dwie paczki takich tych.
Fu.
Z tego będą. Właśnie Hanka dostała przed chwilą tymi pestkami. Dobra, robię dalej. Nara. Zbieram te wszystkie, jak to się mówi? Szumowiny. Zbieram szumowiny, wnętrzności, bo no ja lubię te pestki z dyni, więc jakoś to spróbuję wysuszyć.
Wnętrzności.
I zaraz Wam pokażemy, jak wygląda moja dynia na razie. Trochę tam jeszcze w niej farfocli jest. No ale to tak się nie da wyczyścić do samego koniuszka. Myjemy ręce. I trochę wytrzemy może sobie może nasz stół od działania naszego. I słuchajcie, generalnie ona wygląda tak.
Puste jak w mojej głowie.
<laughs> I teraz słuchajcie, ja mam tutaj połowę taką pustą, znaczy taką płaską, tak jak widzicie. I teraz to są dwie szkoły, że jest płasko.
Nie widać.
Są dwie szkoły. Albo można zrobić właśnie tak sobie, żeby to było do ściany na przykład, wtedy Wam to wszystko wystaje tak o. Ale ponieważ ja będę robiła domek, to ja raczej z tej strony będę wycinała. I teraz tak, tutaj robimy takie duże wejście, takie duże drzwi otwarte, gdzie one mają tutaj prostokąt, a tu jest zaokrąglone.
A obok będzie okno i teraz muszę, <laughs> co się śmiesz? Teraz muszę to narysować, bo jak ja tego nie narysuję, to po prostu wytnę jedno, a potem się okazuje, że okno jest z drugiej strony, w ogóle będzie nie widać. A to chodzi o to, żeby było w miarę na wprost, wiecie, drzwi i okno, więc idę po jakiś mazaczek. Dobra, narysowałam. Drzwi będą troszkę niżej, bo tu jeszcze muszą być potem schody, słuchajcie, które zrobimy z drzwi.
Jezus Maria.
Tylko teraz pomyślałam, że pomalowałam te schody, te schody będą miały kreski jakieś dziwne. Ciekawe, czy to się da wyczyścić teraz.
Trudno.
No dobra, dałoby się. No ale nie chcę wyczyścić. I teraz tak, zaczniemy sobie małym nożykiem, bo musimy wejść w tą.
Zdecydowanie malować to ty nie potrafisz.
Znaczy inaczej, po prostu chodzi o to, żeby tu zacząć.
I nie lej po kreskach.
Nie iść po kreskach.
Nie, bo będziesz miała tak krzywe te drzwi.
Słuchajcie, to się i tak, oh my gosh, to się i tak tnie, wiecie, tak jak wam się tnie i na przykład moje drzwi zupełnie inaczej <laughs> będą wyglądały niż narysowałam. Oh my gosh! Nie, trochę je wyprostuję po prostu. O, teraz będzie ok. Staram się je ciąć prosto. Teraz muszę jakoś w tą stronę je przyciąć. Teraz jak to... O, dobra. Zrobię tą stronę. A teraz tu zrobię w tą stronę. Dobra. Teraz muszę jakoś tutaj wejść. Więc tutaj też zrobię taką sobie najpierw szparkę. A potem próbujemy wejść w dół. Kurde, skręca mi ten nóż! Ale będą drzwi otwarte.
Dlatego mówiłam, żebyś wzięła ten mniejszy nożyk.
Okej. To jest najgorsze, bo trzeba zrobić łuk.
Ja bym zrobiła tym malutkim nożykiem.
Malutkim nożykiem. Prawda.
Dzięki.
Teraz wszyscy stracili słuch. Zwłaszcza ci, co słuchają na słuchawkach.
Ha, ha, ha. <laughs> I'm so sorry. Zrobisz taki warning. Warning sneezing.
No. Dobra, okej. Staram się teraz wyciąć ten łuk.
Po prostu nie rób na chama, tak? Tylko wyciągaj i wkładaj.
Ale jak to zrobić? Aha.
Wyciągaj i wkładaj. W ty po prostu tak o. I wyciągaj i wkładaj.
Najgorsze jest to, że tego nie widzę, wiesz? Nie no, to i tak się robi.
Daj, ja to zrobię.
Zrobisz to? Dobra, Hanka twierdzi, że zrobię, że to zrobi.
Takim do zoomowania. Że jak natniesz sobie dziury z tego.
Uważaj tu na tego palca. To już jest wycięte, tutaj nie ten.
Dobra, nie było nacięte właśnie. Ja jestem po prostu ślepa. Uff. I to się po prostu, jak będziesz miała takie krechy
No wiem, wiem.
poza linią takie, wiesz, chyba to się to po prostu zaczęło.
Wiem, tylko że tego nie widzę, gdzie ja skończyłam ciąć, wiesz?
Serio?
No.
No, jesteś ślepa, to powinno być.
Okej. <laughs> Hanka wygląda, żebyś mordowała tą.
Tak się czuję. Dobra, poczekaj, bo jakoś krzywo to zrobiłam.
Oh my gosh.
Okej. Dobra, słuchajcie, to zostawiamy. A teraz sobie wyprofilujemy to, bo jak widać nasze drzwi są krzywe. I sobie teraz tylko wyprostujemy. Tak, i tutaj chyba będziemy musieli też je troszeczkę, o, prostować. Tu oczywiście trochę wycinamy tego całego wnętrza, bo nam ta gruba ściana aż taka niepotrzebna jest. Potem to wytniemy. I tutaj tniemy też koło. O. Dobra, i chyba teraz jeszcze możemy tak oto sobie wyrównać. Teraz już jest dużo łatwiej, żeby wyciąć te czarne nasze ślady. O, teraz już dużo fajniej się tnie i nawet można wykręcić ładnie. O. Dobra.
To wytniesz, czemu to jest krzywo strasznie.
To jest krzywo.
Mhm.
Okej. I to chyba jest też jeszcze troszeczkę za...
No.
Nie? Jakoś tak musi być chyba jeszcze.
Nie, git.
Dobra. Okej, mamy drzwi. Teraz robimy to samo z oknem. Okno powinno być łatwiej i też go tnę tak, będę cięła tak troszeczkę z boku. O. Teraz tu. Wiecie, tu prościej jest chyba to przez moje cięcie teraz niż to, co ja narysowałam. Potem będziemy po prostu w razie czego wyrównywać wszystko. Ale na razie chodzi nam o to, żeby zrobić po prostu okienko. <laughs> Chciałam wybić okno.
<laughs> Ale to było śmieszne.
<laughs>
Ty zapukałaś do okna.
Chciałam je wybić, ale nie wiedziałam, czy to już może być. Dobra.
Ej, bo jeszcze by poleciało tam.
Dobra, teraz znowu okno. Ono też jest fajne, bo wygląda jak takie, wiecie, przez to, że takie grube tutaj, to tak wygląda fajnie, ma takie, wiecie, taką jakby, no jak prawdziwe okno, nie? Taki parapet się z tego zrobił.
Mhm.
Ale i tak to spróbujemy wyrównać ładnie. Coś mi tutaj nie zadziałało. A, nie doszłam chyba do tego, co trzeba. Dobra. Okej.
Wyrównaj to proszę, bo to musi być wyrównane tutaj, bo zaraz mnie trafi szlag.
To musi być tak wyrównane. No troszkę jest tu krzywo, ale wiecie co? Tu będę musiała troszeczkę niżej po prostu zejść, żeby pozbyć się tutaj tego kawałka. O. I teraz tu musimy troszeczkę też... To chyba też jest krzywo, nie?
Mhm.
Chyba tak będzie lepiej. I teraz w dół.
O nie, teraz zrobiłaś krzywo.
Znowu zrobiłam krzywo?
Mhm.
Pokaż. Nie, no zobacz.
No.
Jest okej, tylko że przez to, że są takie grube tutaj, to jest wrażenie, jakby to wszystko było takie krzywe. Ale to jest generalnie proste. Dobra, słuchajcie. Dopiększać będziemy za chwilkę, bo teraz jest najważniejsze. To możemy wyrzucić. Teraz tutaj nagraj, co ja tu będę robiła. Słuchajcie, bierzemy sobie teraz to.
Zmniejszamy troszeczkę. Ups, ups. Troszkę tutaj zmniejszamy ten kawałek. Cholera, zasypalu go połamie. Odcinamy tu. Dobra. Teraz robimy takie coś. Na trzy części to musimy podzielić. Ok. Teraz bierzemy. Bierzemy teraz te
Wykałaczki.
kołaczki. Musimy to jeszcze zmniejszyć, bo to jest jeszcze za grube.
Zaraz nam cały blat pójdzie w dół.
Nie, muszę zrobić tak jak trzeba. Dobra. I teraz tak. Najpierw sobie wkoć może wykałaczkę tutaj najpierw. Tak o. O, teraz drugą. Pakujemy tu. Dobra. Teraz musimy tutaj to wbić i wyjść z drugiej strony. Tak. I tak. Dobra. Mamy już jeden schodek.
<laughs> A jaki krzywy.
<laughs> Trochę krzywo. Czekajcie, nożyczki.
Trochę bardzo.
<laughs> Czekajcie, ale skoro mogą być krzywe, no co, nie przesadzajmy.
No to teraz zrób ten taki, wiesz. To ten zrób teraz w tą stronę, żeby szło, żeby to było takie krzywe specjalnie.
Co? Tak, tak, tak. Tylko musimy teraz tu przyciąć ten. O matko. Tu. Tak, postawimy do mulata, prawda? I teraz tego też troszeczkę zmniejszymy. Od tej strony będzie mi łatwiej. Okej. I teraz, kurde, ciekawe, czy jak to się da to wytrzeć.
Co to było?
Dobra, coś tu narysujemy. No i teraz musimy zrobić tak. I zobaczcie, będą takie schodki.
A to nie, to zrób tego.
Krzywe takie. Aż tak?
Tak. Żeby były takie krzywe specjalnie.
Okej, ciekawa jestem, czy uda mi się przebić to teraz z góry. Z tej strony. Tak, żeby to...
A, nie nagrywam trochę zbytnio.
Nie nagrywasz?
Nagrywałam, ale nie ciebie po prostu.
Czekajcie. To nie jest takie proste. Bo już ją <laughs> połamam. To twarde jest jak dziadostwo, jak nie wiem.
Chyba zrobimy to zaraz. No.
Dobra, jednak tu wbijamy, słuchajcie, tak jest, będzie łatwiej. Najpierw wbijamy jedną tu. Potem wbijamy drugą
I drugą obok. Nie, jakoś bardzo daleko.
tylko tutaj, tak?
Mhm.
Okej. Teraz nakłuwamy to.
Nie w tą stronę, tylko bardziej w bok troszeczkę. Bardziej w bok, no.
Aha, w sensie tu.
No.
Tak?
No.
Ale troszkę za grube teraz. Może jednak w tą stronę zrobimy, tak? Tu?
No jak chcesz. Au.
<laughs> Słuchajcie, nie jest to takie proste, powiem wam, bo właśnie, o, one się właśnie... Kurde mać, no trzeba to zrobić jeszcze raz. Twarda jest ta dynia i to trzeba się troszkę namęczyć. Ale uwierzcie mi, że efekt będzie tego wart. Więc jeszcze raz robimy jedną. Po prostu troszkę głębiej to wbiję, nie?
Mocniej bij, no.
Może troszeczkę jest wtedy zmniejszę, czy co? O, czekajcie, tutaj, może je damy tak całkiem do końca. O, tak żeby zobaczcie, one tutaj sobie wyjdą. I też będą trochę tak się, będą tak... W sumie to myślałam, że to jest dotąd dojdzie, ale nie dojdzie. Dobra, a teraz już tylko to musimy wbić, tak o. Delikatniej troszkę. O. Zobaczcie. A, czyli to się jednak zapada. Musimy tutaj to też wbić jakąś... A wiecie co? Wezmę jakieś takie dłuższe. Mamy Hanka takie dłuższe?
Nie mam pojęcia.
Spróbuję. Spróbuję, że to...
A wbij to w to i tutaj.
No właśnie, tu bym chciała to wbić, nie? Żeby to się trzymało. Tak, tu jedno. Tu damy drugie. W sumie to za płytko wbiło się tutaj. Ale może być ok. I teraz tutaj nakujemy tylko tak, żeby to po prostu się razem... Au! Trzymało.
No i git.
Ale to wystaje, nie może tak wystawać.
No to obetnij to.
Ok, mamy schody.
Dobra, to nie będzie. Mega spoko.
Dobra. Słuchajcie, teraz jeszcze wyciągnę z wnętrza te bebzole, co mi tu zostały wszystkie. Raczej nie będę go bardziej.
To jest ona czy on?
To jest dom.
To on.
To jest dom. I zaraz wam pokażę, dla kogo to jest dom. Tylko nie wiem, czy ja będę miała go tu włożyć. Wymyśliłam sobie, że...
O, poczekaj, bo się nie nagrywam. <laughs> Trochę się zapatrzyłam w ten domek.
Wymyśliłam sobie, słuchajcie, wymyśliłam sobie, że to będzie domek dla... To będzie takie połączenie Halloweenu i jesieni właśnie z czym?
Zimą.
Z zimą i z świętami. I zobaczcie, kupiłam w Actionie, 20 chyba 1 zł kosztował, taki uciekający Grinch. Czyli to jest taki jakby dom, z którego on już próbuje zwiać z tą choinką, bo już niedługo idą święta i on musi po prostu święta spierdzielić. Więc stwierdziłam, że to będzie bardzo fajnie wyglądało, jak on tutaj w środku będzie. Czy jego w ogóle widać?
Mhm.
Jak ucieka. No i oczywiście, żeby efekt był fajny, żeby to fajnie wyglądało, no to w Actionie znajdziecie jeszcze takie światełka, które ja teraz sobie te je poodciągam z nich te zabezpieczenia, żeby one świeciły. One generalnie migają.
Ej, ale to fajnie wygląda, bo to wygląda jak lampki takie świąteczne z tego okna, no.
Tak? Dobra, poczekaj, wyłącz, wsadzę to i pokażę Wam efekt. Słuchajcie, nasz dom jest gotowy. Najgorsze jest tylko to, że nie mamy tutaj tego wystającego tego, ale słuchajcie, tak to wygląda, czyli Grinch, który próbuje z dyniowego domku wykraść choinkę. Jak Wam się podoba? Ja jestem zachwycona. Hanka, jak myślisz?
Myślałam, że tam jakoś więcej szczegółów.
Więcej szczegółów?
No bo tak drzwi, okno i co? I Grinch w środku?
Musimy coś wymyśleć.
No.
Ale ponieważ...
Ja bym w oknie coś postawiła.
W oknie.
Albo chociaż firenkę zrobić.
Nie, bo wiesz co, ja bym jeszcze wzięła, sponsorem naszego odcinka jest firma Alchemii, a oni mają fajne rzeczy, takie papierowe, to mogłabym tutaj na przykład wkleić takiego papierowego, mam takiego królika przybranego na Halloween, takiego wiesz, tak patrzącego, może moglibyśmy to wkleić, co?
Mhm.
Dobra, to na razie zostawiamy ją tak, a ja pojadę później po rzeczy do wycięte takie i upieprzymy sobie naszą dynię. Jeszcze tylko powiem, bo potem zapomnę, że inspirację do tego filmiku wrzucę Wam, podlinkuję Wam, bo to jest, inspirowałam się filmikiem jednej dziewczyny, która zrobiła taką mniejszą wersję, także zobaczycie, jak ona zrobiła to, więc link znajdziecie w opisie. Teraz jeszcze jedna rzecz, o której w ogóle zapomniałam. Trzeba w okno wsadzić ten patyczek.
O.
I teraz, widzisz tutaj mnie? Trzeba by było tak odmierzyć mniej więcej, żeby on był taki, wiecie, nie za krótki, żeby tutaj wcisnąć.
Mhm.
Czyli robimy tak, troszkę wciśniemy do środka, żeby tutaj też tego dzyndzla jakoś oderwać. O, to mi się nie złamał. Nie jest dość ostry, wiecie, taki jest raczej kruchy. O, wkręcę go trochę. O, dobra. Jedno mamy w jedną stronę. Teraz trzeba zrobić drugie w drugą. Chyba to będę musiała od tyłu zrobić.
Mhm.
Bo tutaj wypchnę to niechcący. Troszkę mniejszy.
Trzeba by najpierw zrobić ten, a potem ten drugi.
Wiesz co? Nie, ja po prostu mogę troszkę jeszcze wepchnąć. O.
No nie no, zostaw to właśnie, on ma od tyłu, nie zrobisz tego, bo nie wygniesz tego. Jezus Maria.
Okej. Okej, dziecko, okej, bez paniki, bez paniki. Zobaczcie. Robimy tylko tak. Ciśniemy tutaj. O. Co ty myślisz? Spoko, nie?
Mhm.
Słuchajcie, ponieważ to jest inspiracją, Boże, naszym sponsorem dzisiaj jest firma Alchemii, więc wzięłam od Alchemii taką fajną siedzącą czarownicę i posadzimy ją, słuchajcie, na schodach, ale ponieważ to jest dynia, to nie mogę tu przykleić tego klejem, bo nie ma jak. To, zobaczcie, ponieważ ona tak sobie siedzi, to po prostu ja, tylko wiecie co, boję się, żeby ona mi, to mi w ogóle, no właśnie, muszę to jakoś przekuć. Nie wzięłam kujki z pracy. Mamy coś takiego kującego?
Mhm.
Może by to jakoś nakuć. Nawet igły w domu nie mamy.
Mhm.
Słuchajcie, to jest tak zwana potrzeba matką wynalazku. Tu natniemy to delikatnie tutaj. Może ja tak po prostu tak delikatnie tutaj złożę. Natnę. O, jest dziurka. Dobra. I teraz ją tutaj podsadzimy. Co on tam tak się drze? Co mu się dzieje?
Nie wiem.
Ja gry nawet nie mogę. Aha, chcę nową grę zainstalować.
Wygląda, jakby siedziała na miotle.
Mamo!
Co ty myślisz? Co jest?
A o co chodzi? Co wy robicie? Co to jest?
Chcemy przyczepić tutaj tą czarownicę, tylko problem polega na tym, że to jest dynia, więc nie przykleję tego klejem, bo się nie przyklei. A ona tutaj się tak nie chce za bardzo usadzić.
O, coś tutaj urwałam. Jej. Kombinuję, żeby tą naszą laseczkę nadzieć, żeby ona się trzymała, bo ona się nie trzyma po prostu tego. Więc zrobimy taki manewr, że ją przykleję taśmą klejącą do patyczka normalnie, tego, na którego później ją nadzieję. Znaczy wiecie, do którego później o, taśma klejąca i wbiję ten patyczek po prostu do mojej tej, nie? Czy ona sobie tak tu będzie siedziała? I teraz jak ona ma siedzieć tutaj, to musimy to po prostu wbić w środek. Ale wiecie co, wbiję to i pokażę Wam, bo boję się, że jedną ręką tam się zaraz rozwali. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Siedzi za czarownica na schodach, a z tyłu Grinch jej zapierdziula z jej choinką. Może go trochę tak z boku ułożymy. O. To jest nasza scenka. Słuchajcie, szkoda tylko, że tu nie mam tej góry, bo nie ukrywam, że to nie wyglądałoby dużo lepiej, jakby była ta góra. Ale zobaczcie, jak fajnie. Co prawda to jest taka duża dyniora. Jeszcze tylko tam sobie może poukładam po bokach gdzieś tam te światełka. O. Super, słuchajcie, to jest moja inspiracja, także bierzecie dynię i robicie z niej co Wam się podoba. Oczywiście inspiracja, ponieważ moja, ale nie moja, bo ściągnięta z internetu, ale myślę, że bardzo fajnie to wszystko wyszło. Także serdecznie Was zapraszam do włączenia się w zabawę i zrobienia z dyni domku. Ja jestem ciekawa, co tam do tego domku wsadzicie. Także wpadajcie na grupę warsztaty, nie, Boże, Halloweek u Scrapkate. Buziaczki, pa!